Witaj, droga istoto światła. Jeśli dotarłeś do tego wideo, wiedz, że twoi aniołowie stróżowie mają dla ciebie wyjątkowe przesłanie. Zastanawiałeś się nad tym, jaką ścieżką podążać, szukając odpowiedzi na ważne decyzje. I teraz znajdujesz się w kluczowym punkcie swojego życia. Możesz mieć wątpliwości, zastanawiając się, czy to naprawdę najlepszy wybór. Ale mogę ci zagwarantować, że to, iż tu jesteś, nie jest przypadkiem. To przesłanie jest dla ciebie i niesie ze sobą boską mądrość. Zwróć uwagę, bo ma głęboki cel. Ta osoba podjęła decyzję, która zmieni twoje życie. Wybrała, aby poślubić ciebie. Tak, dobrze słyszałeś. W swoim sercu już podjęła tę decyzję i nie zrobiła tego bez namysłu. Rozważyła wszystkie opcje, przemyślała wszystkie możliwości i jedno stało się jasne. To ciebie pragnie, to z tobą chce iść dalej. Jest tego w pełni pewna. To nie jest jedynie chwilowe uczucie ani nagły pomysł. To zobowiązanie, przysięga, obietnica, którą jest gotowa spełnić. Teraz nie ma odwrotu i nie ma miejsca na wątpliwości. Dotarła do punktu, z którego nie ma powrotu, a jedyny kierunek, jaki pozostaje, to iść naprzód. Pomyśl o wszystkich chwilach, które doprowadziły was tutaj. Śmiechu, łzach, momentach ciszy i głębokich rozmowach. Każde przeżycie było częścią drogi zaufania i miłości, która wzmocniła więź między wami. Nie chodzi tylko o wielkie gesty, ale o drobne codzienne działania, które zbudowały tę solidną i prawdziwą relację. I teraz, z całą tą historią w tle, ta osoba jest gotowa zrobić krok wiary u twojego boku. Chce iść z tobą, trzymając się za ręce i zjednoczonymi sercami. Możesz się zastanawiać, dlaczego teraz? Dlaczego w tej chwili? Co sprawia, że ta decyzja jest tak właściwa? Prawda jest taka, że za tym wszystkim stoi boska mądrość. Każda rzecz ma swój odpowiedni czas, a to jest twój moment. Decyzja nie jest tylko jej wyborem, ale została poprowadzona przez coś większego, coś, co wykracza poza nasze zrozumienie. Wszechświat wszystko zaaranżował, abyście się spotkali, pogłębili tę więź i teraz wszystko układa się w stronę nowego początku.
To jest moment, w którym wszystko się zmienia, gdy wasze życie splata się w sposób, którego nie da się cofnąć. Nie ma już odwrotu, ponieważ to jest ścieżka, po której urodziłeś się, by iść. I nie chodzi tu tylko o miłość. Miłość jest, bez wątpienia, jej istotną częścią, ale obejmuje również partnerstwo, zdolność wzajemnego wsparcia w każdej chwili, zarówno w dobrych, jak i trudnych momentach, oraz budowanie życia razem z celem i znaczeniem. Ta osoba widzi przyszłość u twojego boku, pełną możliwości i wyzwań, które warto podjąć. Nie wybiera cię tylko na dobre chwile, ale także na trudne, wiedząc, że razem możecie przezwyciężyć wszystko, co nadejdzie. Może to wywoływać niepewność, a nawet strach, ale pamiętaj, te uczucia są normalne przy każdej ważnej decyzji w życiu. Nie oznaczają, że coś jest nie tak, lecz że wybór ma wagę i jest ważny. I pomimo wszelkich lęków i wątpliwości, ta osoba zdecydowała się iść naprzód. Wierzy, że to, co macie, jest cenne, warte wysiłku, warte ryzyka. Wybrała ciebie ze wszystkimi twoimi niedoskonałościami, ze wszystkimi detalami, które czynią cię wyjątkowym. Dla niej jesteś doskonały taki, jaki jesteś. Teraz nie ma już czasu na cofanie się. Decyzja została podjęta i wszystko zostało przypieczętowane. Przyszłość zaczyna się teraz i czas przeżyć to wszystko z pewnością i radością. To początek nowego rozdziału, rozdziału pełnego marzeń, nadziei i miłości, która będzie pielęgnowana i przeżywana w pełni. Liczy się nie to, co mogło być, ale to, co będzie. Razem stworzycie coś pięknego, coś, co przetrwa próbę czasu, coś, na co oboje będziecie patrzeć z dumą. Weź głęboki oddech i odpuść wszelkie wątpliwości. Nadszedł czas, aby przyjąć ten nowy rozdział całym sercem. Zostaliście wybrani nawzajem, a teraz nadszedł czas, aby wspólnie zdecydować, jak będzie wyglądać ta przyszłość pełna nieskończonych możliwości. Zaufaj temu wyborowi, zaufaj miłości, która was doprowadziła aż tutaj, i wiedz, że niezależnie od tego, co się wydarzy, razem przetrwacie wszystko, silniejsi niż kiedykolwiek. Aniołowie są przy tobie, prowadząc każdy krok. Mówią ci, że to właściwa droga, droga, którą powinieneś iść. I tak zaczyna się podróż. Podróż miłości, wyzwań i zwycięstw.
Może być trudna, być może, ale z pewnością będzie tego warta. Bo kiedy dwa serca się łączą, kiedy dwie dusze decydują się stać jedną, nie ma przeszkody, której nie mogłyby pokonać. To twój moment, a teraz czas, by objęć go otwartymi ramionami. Zaufaj tej decyzji, zaufaj miłości, która was doprowadziła tutaj, i wiedz, że najlepsze jeszcze przed wami. To początek czegoś naprawdę wyjątkowego, czegoś, co przetrwa całe życie. Idąc naprzód, pamiętajcie, aby cenić każdą chwilę, celebrować miłość i budować życie, które naprawdę ma sens dla was obojga. Ta droga będzie wyzwaniem, ale nieważne, co się wydarzy. Najważniejsze jest to, że będziecie razem. Wasza miłość jest siłą, która was utrzyma mocnych. A kiedy połączycie się na zawsze, będziecie tworzyć przyszłość, która wykracza poza trudności, przyszłość pełną radości i pokonanych wyzwań. Ciesz się każdą chwilą tej drogi, bo to jest naprawdę ważne. Ta osoba, która wybrała być przy tobie, ma jasną wizję tego, czego oczekuje od przyszłości z tobą. Miłość nie jest jedynie przelotnym uczuciem, ale głębokim zobowiązaniem. Nie wybiera cię tylko z powodu obecnych okoliczności, ale ze względu na to, kim jesteś, na twoją esencję, na to, jak sprawiasz, że się czuje. Każda chwila przy tobie była krokiem we właściwym kierunku. I wie, że podróż u twojego boku jest tym, co naprawdę się liczy. Teraz, w miarę jak decyzja jest podejmowana, rozumie, że nic nie będzie łatwe. Wie, że droga nie będzie wolna od przeszkód, ale wierzy, że razem możecie pokonać każde wyzwanie. Związek to ciągła budowa, codzienna nauka i to czyni go tak wyjątkowym. Każda napotkana trudność będzie okazją do wzrostu, a każda przeżyta radość odzwierciedleniem wyboru podjętego w sercu. W tym momencie ważne jest, aby pamiętać, że miłość to coś więcej niż uczucie. To działanie, wzajemny wysiłek, poświęcenie. Nie chodzi tylko o piękne słowa, ale o pokazywanie, poprzez codzienne działania, że jesteś priorytetem w życiu drugiej osoby. Gdy słowa zawodzą, to działania mówią najgłośniej i w tym wierzy ta osoba. Jest gotowa wprowadzić w życie wszystko, co mówi, i żyć tą miłością prawdziwie i bezwarunkowo. Czasem możemy się zastanawiać, czy podejmujemy właściwy wybór.
Wątpliwość jest stałym towarzyszem, gdy mamy do czynienia z czymś tak znaczącym jak zobowiązanie. Ale patrząc na to, co zbudowaliście do tej pory, można dostrzec, że wszystkie dotychczasowe wybory były ważne. Każdy krok, choćby najmniejszy, doprowadził was do tego punktu. Wie, że ta decyzja nie dotyczy tylko teraz, ale tego, co nadejdzie. I to właśnie motywuje ją do takiego zaufania. To jest moment, aby zaufać temu, co jest oferowane. Czasem zaufanie wymaga pozostawienia za sobą strachu i niepewności, oddania swojej wrażliwości drugiej osobie. Ten wybór nie przychodzi bez wyzwań, ale najważniejsze jest to, że oboje są gotowi stawić czoła wszystkiemu razem. Związek nie jest grą o doskonałość, ale podróżą adaptacji i wzajemnego szacunku. Piękno tkwi w sposobie, w jaki akceptujecie swoje wady, niedoskonałości i chwile słabości. Razem stajecie się silniejsi, bardziej odporni i lepiej przygotowani na każdą przeciwność. I tak, z czasem, wyzwania stają się mniej przerażające, miłość rośnie, umacnia się, a niepewności maleją. Każde pokonane wyzwanie jest dowodem na to, że związek jest solidny i że oboje możecie stawić czoła wszystkiemu z odwagą i jednością. Teraz stoicie przed przyszłością, która jest pustym płótnem, gotowym do wypełnienia najbardziej żywymi kolorami waszych wyborów, marzeń i osiągnięć. To nie jest tylko początek nowego etapu, ale narodziny historii, którą będziecie opowiadać z dumą i radością. Zobowiązanie, które podejmujecie dziś, jest przysięgą zaufania, nie tylko wobec siebie nawzajem, ale również wobec miłości, która was połączyła, i siły, którą znaleźliście, aby pokonać każde wyzwanie. Niech to będzie początek podróży, w której każdy dzień jest celebracją miłości, szacunku i wspólnoty, a każda przeszkoda okazją do dalszego wzrostu razem. Wszechświat sprzysiągł się dla tej miłości i teraz nadszedł czas, aby żyć tym błogosławieństwem z wdzięcznością i odwagą. Niech to przesłanie będzie błogosławieństwem w waszym życiu, oświetlając każdy krok, który podejmiecie razem miłością, pokojem i boską mądrością. Niech aniołowie stróżowie nadal prowadzą wasze ścieżki, chroniąc wasze serca i wzmacniając waszą więź. Niech Wszechświat pobłogosławi ten nowy rozdział harmonią, obfitością i szczęściem, które przewyższa wszelkie oczekiwania. Niech tak się stanie, z łaską i miłością niebios, teraz i na zawsze. Amen.